Cześć, Lena. Co dzisiaj będziemy? Co ty tam znowu przyniosłaś? To jest moja ośmiornica, myślałam, że spodoba jej się na basenie. No dobra, super. Dobra, przebieramy się w strój i idziemy. Masz dzisiaj ochotę iść na ślizgawkę? No pewnie. Wow, ale super ślizgawka. Idziemy. Zaraz i jesteśmy. <gasps> O, wyglądało to bardzo źle. Coś ci się stało? Co ci jest? Dobrze się czujesz? Idziemy po pomoc. Pani ratownik, musimy do niej iść. Pani ratownik, jakiś chłopiec spadł ze schodów z drabinki. Tam koło ślizgawki. Już idę. Co się stało? Spadłem tutaj z drabinki, jak szedłem na ślizgawkę i teraz boli mnie noga. A, widzę. Mam taki specjalny spray, który powinien ci pomóc. Schłodzi ci nogę i powinno być lepiej. Dziękuję. I jak? Jak się w ogóle nazywasz? Jestem Tommy, a wy? Jestem Chrissy, a ja Lena. Tak, jest mi już lepiej. Myślę, znaczy dzisiaj nie będę mógł jeszcze pływać, ale jutro powinno być już dobrze. Może jakoś umówimy się na jutro. Chcecie na basen jutro przyjść? No pewnie. Czekamy, żeby twoja noga wydobrzała i widzimy się jutro, dobra? Ale jutro ośmiornica z nami nie idzie. No dobra. Zostawię ją u mojej mamy. A może spotkamy się tu jeszcze w przyszły weekend? No dobra, też fajnie. Pa Lena, pa Chrissy, pa Tommy.